Umieszczenie znaku repetycji w Finale jest bardzo proste. Najpierw należy uaktywnić narzędzie Repetycje poprzez kliknięcie na ikonę Repetycje. Widzimy, że powstało dodatkowe menu Repetycje. Dalej należy zaznaczyć region, który ma być powtórzony. Możemy to zrobić za pomocą myszy przez obramowanie danego regionu lub klikając na pierwszy takt wybranego regionu i następnie przy wciśniętym klawiszu Shift klikamy na ostatni takt. Widzimy, że region jest zaznaczony. Teraz klikamy prawym klawiszem myszy na zaznaczonym fragmencie. Otwiera nam się menu kontekstowe, z którego wybieramy opcję Utwórz prostą repetycję. W Finale umieszcza nam znak repetycji na początku i na końcu zaznaczonego regionu i przy odtwarzaniu powtórzy nam zaznaczony fragment. A żeby utworzyć repetycję z pierwszą i drugą woltą, należy zaznaczyć takt lub takty, które mają być zawarte w pierwszej wolcie. I podobnie kliknąć prawym klawiszem myszy. Ponownie otwiera nam się menu kontekstowe, z którego wybieramy opcję Utwórz pierwszą i drugą woltę. Teraz należy tylko wybrać takt początkowy repetycji poprzez kliknięcie na niego prawym klawiszem myszy i wybrać opcję Utwórz przednią repetycję. Jeśli nie utworzymy przedniej repetycji, w Finale będzie odtwarzał nam utwór od początku. Chcąc upewnić się, w jaki sposób nasz dokument będzie odtwarzany, należy z menu Repetycje wybrać opcję Sprawdź repetycję. Tutaj widzimy zakres taktów, które będą odtwarzane kolejno od taktu pierwszego do ósmego, następnie od taktu pierwszego do szóstego i dalej od taktu dziewiątego do 16. Ta funkcja jest szczególnie przydatna przy pisaniu dużych form muzycznych. A żeby usunąć znak repetycji, należy rozpocząć od uaktywnienia narzędzia Repetycje. Następnie zaznaczyć region, gdzie umieszczone są wszystkie znaki repetycji. Kliknąć prawym klawiszem myszy i wybrać Usuń. Wszystkie oznaczenia repetycji zostały usunięte. Żeby usunąć tylko jeden ze znaków repetycji, czy to wolta, czy repetycja, wystarczy zaznaczyć tylko ich uchwyt. Teraz tylko kliknąć prawym klawiszem myszy i wybrać opcję Usuń.